Jak przygotować plik do księgowości pracującej na programach InsERT nexo w Subiekcie 123? Przed wysłaniem dokumentów do programu Rachmistrz lub Rewizor nexo, nexo Pro należy upewnić się, że dział księgowy skonfigurował odpowiednio wymianę dokumentów i wysłał zaproszenie, aby z niej skorzystać. W przypadku, gdy wszystkie formalności zostały wykonane, należy zalogować się do Subiekta 123 i przejść do modułu Konfiguracja. Dostępna jest tam sekcja Wymiana dokumentów online, którą należy kliknąć. Następnie należy kliknąć przycisk Dodaj i wskazać odbiorcę dokumentów. Jeśli wymagane jest hasło, to należy je wpisać. Na koniec należy kliknąć Zapisz. Teraz można skupić się na przygotowaniu wysyłki dokumentów. W tym celu przejdź do modułu Księgowość i wybierz plus. W polu Rodzaj wybierz Wymiana online i wskaż, za jaki termin będzie generowany plik. Po wybraniu okresu możesz wybrać konkretny miesiąc, ale jeśli potrzebujesz przekazać do księgowości dane z konkretnego przedziału czasowego, to wybierz zakres dat i podaj datę od i do. W sekcji Parametry możesz dodatkowo zdecydować, według jakiej daty będą generowane dokumenty sprzedaży oraz zakupu. Natomiast w sekcji Dokumenty widzisz, jakie dane zostaną uwzględnione w generowanym pliku do księgowości. Teraz wystarczy, że wybierzesz Wyślij. Program zapisuje i wysyła plik wymiany, a po krótkiej chwili otrzymasz informację o powodzeniu wysyłki. Dane zostały wysłane. Warto wiedzieć, że w modułach dokumentowych znajduje się kolumna prezentująca status wysłania dokumentu do księgowości. Zarówno po kolorze ikony, jak i po najechaniu na wartość kolumny można szybko ocenić, czy dany dokument jest już w księgowości.